Kolejny dzień, kolejne matematyczne sprinty. Czy dasz radę w mniej niż minutę?
Wyraz ciągu dwa x i osiemnaście jest rosnącym ciągiem geometrycznym. Wtedy mamy wyznaczyć, ile wynosi x, czyli nasz środkowy wyraz. Skorzystamy sobie z takiej zależności i wiemy, że nasz x do kwadratu równa się dwa razy osiemnaście, co daje nam trzydzieści sześć. A więc nasz x wynosi sześć. Odpowiedź C.
Więcej zadań, więcej wyzwań. Wszystko na bezkalkulatora kropka p l. Sprawdź to koniecznie. Kolejny dzień, kolejne matematyczne sprinty. Czy dasz radę w mniej niż minutę?
Wyraz ciągu dwa x i osiemnaście jest rosnącym ciągiem geometrycznym. Wtedy mamy wyznaczyć, ile wynosi x, czyli nasz środkowy wyraz. Skorzystamy sobie z takiej zależności i wiemy, że nasz x do kwadratu równa się dwa razy osiemnaście, co daje nam trzydzieści sześć. A więc nasz x wynosi sześć. Odpowiedź C.
Więcej zadań, więcej wyzwań. Wszystko na bezkalkulatora kropka p l. Sprawdź to koniecznie.